Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska, portal internetowy Dzień Dobry Podlaskie, Fakty Białystok, no i oczywiście nasze media społecznościowe, które trzeba polajkować, trzeba zasubskrybować i obserwować, bo tutaj się zawsze dzieją jakieś ciekawe rzeczy. Mniej lub bardziej, ale na pewno ktoś coś znajdzie dla siebie. Ja akurat trochę się pochorowałam, to nie było wcześniej mojego słowa po niedzieli, no ale wracam do żywych, a przynajmniej mam taki plan. No i jest moje najnowsze słowo po niedzieli. Dzisiaj będzie dotyczyło kolejnej takiej osiemnastki, można powiedzieć. No ja już osiemnastkę z watem mam za sobą, no ale niektórzy mają dopiero pierwszą osiemnastkę i mam tutaj na myśli akurat prezydenta Białegostoku Tadeusza Truskolaskiego. Ja wiem, że on nie wygląda na osiemnastkę, ale też i nie na osiemnastolatka. Ale jednak 18 lat skończył. Skończył jako prezydent Białegostoku. Minęło w grudniu teraz właśnie 18 lat, bo w grudniu 2006 roku został po raz pierwszy zaprzysiężony na prezydenta Białegostoku. No i na razie przepisy mamy takie, że wychodzi na to, że będzie to jego ostatnia już kadencja. Nie mówię, że skończy się na 18 latach, no ale myślę, że jak jest osiemnastka, to jest taki pewien wiek, od którego liczy się dorosłość, dojrzałość. A ja mam wrażenie, że już wystarczy, naprawdę już wystarczy w tej roli, ale kilka rzeczy, myślę, należałoby się podsumowania w związku z tym, bo prezydent co roku w swoich mediach społecznościowych przypomina, jak to zostawał po raz pierwszy tym prezydentem, ile to on zrobił, jak jest bardzo dumny z tego. I ja powiem tak, nie będę mu odmawiała tego, co faktycznie zrobił, bo zapisał się w historii miasta na pewno na tę chwilę jako najdłużej urzędujący prezydent, wykonał wiele inwestycji i tego nikt mu nie odbierze, bo takie są fakty. Natomiast jeżeli tak popatrzeć realnie, bo tutaj ja bardzo często słyszę te głosy, że Tadeusz Truskolaski rozwinął Białystok. Serio? Naprawdę rozwinął Białystok? A które miasto się w tym czasie nie rozwinęło? Które w Polsce? To już musiała być naprawdę ostatnia fajtłapa. Nawet nie tyle czasu w roli czy prezydenta, czy burmistrza miasta. Wystarczyło przyjść na jedną kadencję. Było tyle pieniędzy z Unii Europejskiej. Można je było pozyskiwać na różne cele i po prostu każdy w zasadzie prezydent miasta, każdy burmistrz, wójt rozwijał swoją gminę. Polska, można powiedzieć, stanęła na nogi.
dzięki środkom unijnym, ale nie tylko, bo jest coś za coś. To nie jest tak, że ciocia Unia nam dała, żebyśmy się ładnie rozwinęli, a ona nic z tego nie będzie miała. Owszem, miała, bo w tym czasie padały zakłady pracy, duże, mniejsze, popadało wiele przede wszystkim rodzinnych małych biznesów, dlatego że weszły tutaj duże korporacje zagraniczne, weszły zagraniczne banki, zagraniczne media, mnóstwo innych rzeczy. To są właśnie koszty, które ponieśliśmy i koszty, które ponosimy dalej i będziemy jeszcze całe lata ponosić. To będzie spłata długów z tytułu właśnie zaciągniętych pożyczek na środki europejskie. No tak to wygląda. Tadeusz Truskolaski, kiedy obejmował władzę w Białymstoku w 2006 roku, to miał tam w budżecie miasta, nie pamiętam dokładnie, ale coś w okolicach chyba 30 czy 60 milionów, nie pamiętam, nie chcę teraz kłamać, ale to były na pewno tego rodzaju rzędu pieniądze, tak? To nie było tam pół miliarda czy ileś set milionów, nie, to było kilkadziesiąt milionów złotych. Natomiast na chwilę obecną to rozwinięte miasto, które tak się rozbudowało, rozwinęło, zaraz do tego jeszcze przejdę, ma ponad miliard złotych długu, które będziemy spłacać my. My i następni, którzy po nas tutaj będą w tym mieście mieszkali. Taka Unia jest dobra. I teraz jeżeli chodzi o rozwinięcie miasta, bo ja już tutaj powiedziałam, który gospodarz tego nie robił, który wójt, czy burmistrz, czy prezydent miasta nie rozwijał swojej miejscowości, swojego miasta, nie budował dla ludzi jakichś inwestycji takich służących rekreacji. Powstawały przecież i nowe baseny, nowe jakieś obiekty sportowe, dużo różnych rzeczy. Wybudowały się placówki kultury nowe, czy też odnawiały domy seniora, różności tutaj było przez te lata. I Białystok tutaj nie odstawał. No myśmy co prawda może nie zbudowali nowego basenu, dopiero jest przymiarka do tego, ale w Białymstoku powstały przede wszystkim drogi. Drogi, które tutaj były wcześniej w fatalnym stanie. No i drogi, które w dużej części wyręczyły Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Mimo tylu pieniędzy wydanych na drogi, dopiero po 18 latach, czy prawie po 18 latach, zaczynają się dopiero budować obwodnice Białegostoku. Za to Tadeusz Truskolaski zbudował dwie obwodnice śródmiejskie, czyli takie obwodnice, które wprowadzają ruch do miasta. Taka różnica. Inne miasta zadbały o to, żeby można z nich było gdzieś wyjechać, żeby można było bezpiecznie wjechać, czy też wygodniej, ale przede wszystkim, żeby były te właśnie różne ciągi komunikacyjne na różnych kierunkach. Natomiast w Białymstoku jedyna droga, którą udało się zrobić, taka powiedzmy całościowo, to jest droga ekspresowa S8 do Warszawy. No i tam w ostatnich latach, zresztą też dzięki pieniądzom Z zabezpieczonym przez poprzedni rząd udało się zbudować węzeł porosły, który naprawdę usprawnia ruch w tamtym miejscu i to było dobre rozwiązanie. Nie znaczy to jednak, że to powinno robić miasto Białystok, bo to jest po pierwsze inwestycja realizowana, jak sama nazwa mówi, węzeł porosły, czyli już za granicą administracyjną miasta. Po to, żeby móc to zrealizować, trzeba było dogadać się z innymi gminami i po prostu to zrobić. Chwała, że zostało zrobione, szkoda, że za nie pieniądze te, które powinny być jakby w to włożone, tak? A zostały głównie włożone pieniądze białostoczan, a przynajmniej białostoczanie będą spłacać pożyczki i kredyty zaciągnięte na tę inwestycję. Z tym, że tak jak mówię, dostaliśmy jako miasto Białystok dofinansowanie zapewnione jeszcze przez poprzedni rząd, ale także to było część środków tej Unii Europejskiej, no ale które też rozdzielał poprzedni rząd i zarząd województwa podlaskiego też poprzedni. I teraz cóż więcej? Drogi mieliśmy pobudowane, czy mamy pobudowane, w tej chwili będzie kosztowało ich utrzymanie. No taka jest kolej rzeczy, jak coś się zbudowało, to trzeba to utrzymać. Drogi są bardzo drogie i w budowie, i w utrzymaniu, ale są potrzebne, ja tego nie będę kwestionować. Natomiast w czym się Białystok rozwinął? Jak myśmy się tutaj do przodu posunęli? Ja powiem, że ja strasznie się denerwuję tym, kiedy ktoś mi mówi, że Tadeusz Truskolaski postawił Białystok na nogi, że rozwinął ten Białystok, rozbudował. Bo poprzednio to tutaj była dziura zabita dechami. Taki wiecie, village killed by desk, nie? Ale co tutaj poprzednio było? Co było w jakimkolwiek innym mieście w Polsce, może poza Warszawą, Krakowem i Gdańskiem, no może jeszcze Wrocław. Wszystkie miasta wyglądały podobnie jak Białystok. Nie było środków europejskich. Tutaj w Białymstoku poprzedni prezydent nazywał się Ryszard Tur. Taki prezydent był. On nie miał do dyspozycji takich pieniędzy. Niektórzy mówią, no ale były środki przedakcesyjne. Tak, przedakcesyjne, które były w ograniczonej liczbie. Wszystkie inwestycje, które się realizuje, nawet w tej chwili, one muszą być wcześniej przygotowane. Ja powiem, że pierwsza kadencja rządów Tadeusza Truskolaskiego, która przypadła na lata 2006-2010, była prawie że w 100% oparta na tym, co przygotowała ekipa Ryszarda Tura, poprzedniego prezydenta. Oni siedzieli nad dokumentami, przygotowywali to, a Tadeusz Truskolaski z ekipą urzędników, których tutaj sprowadził i których w większości zresztą już nie ma, w zdecydowanej większości. Nie wiem, czy w zasadzie to chyba tylko skarbnik miasta została, bo tak to wszyscy zastępcy, którzy byli od tamtego czasu, to już dawno nie funkcjonują w polityce albo przynajmniej u boku Tadeusza Truskolaskiego. Oni po prostu weszli, zrobili to, co przygotowała ta ekipa tych po prostu ludzi, którzy się do niczego nie nadawali, nie posuwali Białegostoku, nie mieli żadnych wizji. Na ich dokumentach zrealizowali po prostu te rzeczy, do których już były przygotowane dokumenty.
No tak to niestety wygląda. To tak samo jak właśnie teraz niedawno zmieniła się władza na przykład w Sejmiku Województwa Podlaskiego. No i jak tylko przyszła nowa władza, zaczęła otwierać tam drogi, jakieś inne duperele. Znaczy duperele, ja tak mówię, bo te drogi są jednak ludziom potrzebne. No ale pojawiali się politycy w różnych miejscach, otwierali inwestycje czy przecinali wstęgi w miejscach, do których nie przyłożyli nawet palca, bo to robiła poprzednia ekipa, przygotowała i prawie że zrealizowała, pewnie by otworzyła, gdyby była dalej u władzy, ale nie jest. No to tak się zawsze dzieje. To nie jest jakby tutaj ten jeden wyjątek, tylko tak się dzieje zawsze i wszędzie. Mi się to śmiać chciało, bo niektóre rzeczy były otwierane, chociaż radni, powiedzmy, czy też no, politycy z tej formacji, którzy pojechali się lansować na otwarcie inwestycji, jawnie byli przeciw niej, albo przynajmniej w ogóle nie przyłożyli najmniejszego palca do tego, żeby taka inwestycja powstała. No ale jest jak jest. Wracając zaś do Tadeusza Truskolaskiego. W czym Białystok się rozwinął? Powiększyliśmy się administracyjnie, można powiedzieć. Granice miasta się zwiększyły, bo do Białegostoku zostały przyłączone zostały Dojlidy Górne, tam jeszcze, wiecie, takich parę mniejszych wsi i jeszcze coś zostało przyłączone, nie pamiętam, ale zostało tam coś jeszcze dołączone. Dlatego myśmy się troszkę rozbudowali administracyjnie. No i później ludzie musieli bardzo długo prosić prezydenta Truskolaskiego, żeby jak już ci ludzie są w granicach administracyjnych miasta, żeby mogli korzystać w pełni z infrastruktury miejskiej, której tam po prostu bardzo często nie było. Zresztą do tej pory, jak się pojedzie na Dojlidy Górne, zwłaszcza tam bliżej tego POMU Białostoczek, o tutaj, to może ja kiedyś właśnie pojadę, pokażę Wam, jak tam wyglądają ulice, chodniki, taka, wiecie, miejska infrastruktura. Długo trzeba było się dopominać na przykład o puszczenie linii komunikacji miejskiej, żeby ludzie mogli dojechać na przykład do pracy czy do szkoły, no bo wcześniej tam po prostu komunikacja nie dojeżdżała, tylko albo PKS, albo coś takiego, tak? Też dzieci były dowożone do szkół przez te gimbusy i tak dalej. No w tej chwili to się wszystko zmieniło i to trzeba było zrobić. Nie, naprawdę powiem, że to było nie do końca przemyślane. Znaczy ja nie mówię, że to źle, tylko chodzi o to, że najpierw zostały Dojlidy Górne przyłączone, natomiast później zaczęto się zastanawiać, co z tym zrobić. To powinno właśnie być odwrotnie, a to pokazuje, jak jest przygotowana, jak w ogóle strategicznie myśli ekipa, włącznie z Tadeuszem Truskolaskim, odnośnie tego, co i jak należy zrobić.
Czy Białystok się rozwinął? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem Białystok sobie zmienił wizerunek. Stał się miastem ładniejszym, czystszym, ale nie posunął się w tym rozwoju do przodu. Nie powstały tutaj firmy, nie zrobiliśmy na przykład czegoś, co zrobił Rzeszów. Rzeszów rozwinął się w sposób do tej pory myślę, że wielu zaskakujący, bo do Rzeszowa, w Rzeszowie w ogóle cały czas mieszkańców przybywa i to naprawdę to nie jest tak, że oczywiście ta liczba się podwaja, ale Rzeszów rośnie w siłę, tam się przenoszą różnego rodzaju przedsiębiorstwa, do Rzeszowa sprowadzają się ludzie i Rzeszów autentycznie się rozwija. Też na ścianie wschodniej, też można powiedzieć o stolica największego zadupia, czyli Podkarpacia, nie? Znaczy to peowcy strasznie nienawidzą Podkarpacia, nie? Lubelszczyzny, Podlasia, dlaczego to wiecie, nie? Bo pisiory. Ale to nie o to chodzi. To jest jakby Rzeszów jest trochę podobny w pewien sposób do Białegostoku, dlatego że w samym Rzeszowie nie mieszkają pisiory. Tam ludzie jednak ostatnio przecież jak były wybory, wcześniej po tym jak ze stanowiska prezydenta Rzeszowa zrezygnował wieloletni prezydent, przyszedł i wygrał te wybory po prostu człowiek Platformy Obywatelskiej, tak? Później były kolejne już wybory w ustawowym terminie, też wygrał człowiek z Platformy Obywatelskiej. W Białymstoku dzieje się dokładnie podobnie, w Lublinie jest podobnie. Te duże miasta mają podobną charakterystykę, jeżeli chodzi o ludność, ale mimo wszystko prezydenci tamtych miast potrafią jakoś w pewien sposób rozwijać te miasta po to, żeby tam się więcej ludzi przemieszczało, przyjeżdżało, zakładało interesy i zostawało. W Białymstoku tak się nie dzieje. Chociaż my mamy unikatową w skali kraju sytuację, jeżeli chodzi o demografię, czy też emigrację wewnętrzną, tak? Bo u nas jest emigracja wewnętrzna, która odbywa się wewnątrz regionu. Do innych miast dojeżdżają ludzie z innych miast Polski, przyjeżdżają, osiedlają się albo po prostu zamieszkują tam przez dłuższy czas. Natomiast w Białymstoku, do Białegostoku głównie sprowadzają się ludzie z mniejszych miejscowości naszego regionu. Ja już nie wiem, ile tutaj mieszka Łomżyniaków, z Bielska Podlaskiego, z Białowieży, z Grajewa i tak można wymieniać, Mońki. Jakoś tak Suwałki trzymają się w kupie bardziej. Łomża, powiedzmy, jest jeszcze bardzo hermetyczna, ale tutaj też mieszka wielu mieszkańców Łomży, którzy woleli Białystok z jakiegoś powodu. A białostoczanie z kolei bardzo często emigrują Warszawa, Gdańsk albo po prostu w ogóle za granicę Polski.
Tadeusz Truskolaski nie zadbał o to, żeby właśnie tutaj była chęć przyjechania, osiedlania się, czy też zaprowadzenia działalności gospodarczej dla tych ludzi, którzy są spoza naszego regionu. Bo ci z naszego regionu, to, że tutaj przyjeżdżają, to nie jest żaden ewenement, znaczy ewenement na skalę kraju to jest, bo mamy emigrację wewnętrzną w ramach jednego województwa. Ale tak się dzieje od dziesiątek lat. Tutaj się nic nie zmieniło, kompletnie nic. Ten trend był utrzymany i to nie posunęło Białegostoku w żaden sposób do przodu. Nie mamy cały czas hali widowiskowo-sportowej, nie mamy cały czas lotniska, ani czegoś, co przypomina to lotnisko. Jeżeli ktoś mi mówi teraz o lotnisku Krywlany, które może powstanie, może to szerokie i głębokie, a my dostępu do morza też nie mamy. Nie ma tego. Tutaj nie ma nic, co byłoby w jakiś sposób atrakcyjne. Nieprzemyślane decyzje, otaczanie się coraz gorszymi ludźmi. Niestety. Ja mówię niestety, bo mi zależy na tym, jako lokalnej patriotce, żeby Białystok się rozwijał. Żeby tutaj była skupiona, można powiedzieć, uwaga, może nie całej Polski, ale jakiejś części. Ja staram się to robić na różne sposoby, zwrócić uwagę. Jednym się podoba, drugim się nie podoba, ale jednak na ten Białystok oczy są skierowane. Że tu można to, czy coś tam się dzieje, tak? Może ktoś powie, że ja tylko siedzę, krytykuję. To nie tak. Jeżeli sobie zobaczycie moje nagrania chociażby z tego roku, gdzie bywałam w różnych miejscach, nie tylko w Białymstoku, kręciłam się po całym województwie, jak ja je pokazywałam jako wesołe, atrakcyjne, fajne, do którego warto przyjechać, trzeba wręcz przyjechać. Tak samo jest w Białymstoku. Ja kocham Białystok, ja dlatego się stąd nie wyprowadziłam, bo ja tu lubię żyć, ja tu lubię być, mi się tu podoba, mimo wszystkich tam różnych wad, po prostu ja tu się dobrze czuję, jestem u siebie. Dużo ludzi tak myśli. Nie zmienia to faktu, że też jako lokalnym patriotom jest przykro patrzeć, jak właśnie za rządów Tadeusza Truskolaskiego niszczone zostały zabytki. Płonęły chaty za chatą na Bojarach, w tej chwili na Młynowej, wcześniej na Angielskiej, jeszcze wcześniej Jurowiecka. Co tam teraz jest? Bloki. Nie ma jakby zachowanej tkanki. Dzięki Bogu udało się na razie w jednym przypadku odrestaurować chaty na Dojlidach, na Suchowolca. Są stare chaty, ale to są zabytkowe chaty, nasze chaty, które stanowią akurat, powiem, najbardziej chyba charakterystyczne chaty w tej części osiedla Dojlidy, bo tamtędy przejeżdżał każdy, widział te chaty. Kiedyś ja tam mieszkałam, przechodziłam, przejeżdżałam, tam było przedszkole, widziałam tam bawiące się dzieci. To wydaje się, że nie tak dawno, a wszystko zniszczało. Dzięki Bogu się jakoś tam udało wyremontować. I na pewno likwidacja tej zabytkowej tkanki miasta To jest coś, czego nie mogę przypisać jako plus Tadeuszowi Truskolaskiemu. I podsumowując, bo ja powiem, nie chcę też jakby rozwijać, wiem, że ludzie oglądają mnie nie tylko z Białegostoku, ale także spoza miasta, ich pewnie ten temat mało interesuje. Być może, jeżeli będzie taka potrzeba, nagram więcej o samym Białymstoku, zajrzę tu i tam, powiem dokładniej, ale chciałabym podsumować jakby w związku z tym 18 lat prezydentury Tadeusza Truskolaskiego. Jest jedna podstawowa rzecz. Zrobił tutaj dużo. Ja tego nie odmawiam i wszyscy to widzą i to nigdy nie będzie mu zabrane. Część rzeczy zrobił niepotrzebnie, część przeskalowane, jak na przykład stadion miejski. Ale od kilku lat otacza się niestety coraz większymi miernotami. Ja nie boję się tego słowa użyć. To są miernoty, które nie mają ani wizji, ani pomysłu, liczą się dla nich stołki, pieniądze, chcą się tylko na tym skupić, udzielać się gdzieś w jakimś tak zwanym towarzystwie, bo myślą, że jeżeli się pokażą u boku takiego czy innego polityka z magistratu, czy tam jeszcze gdzieś, to nagle im przybędzie. No nie. Jeżeli komuś się dzisiaj wydaje, bo jest zastępcą prezydenta Białegostoku, jaki to on jest teraz ważny, to popatrzcie na tych, których już nie ma jako zastępców prezydenta Białegostoku i nie tylko Tadeusza Truskolaskiego. Mam przypomnieć, kto to był? Może sobie sami wyszukajcie, ale nie będę już w tej chwili rzucać nazwiskami, bo nie chcę robić przykrości. Części z tych ludzi, znakomitej części po prostu dzisiaj już nie ma, nie funkcjonują ani w polityce, ani w zasadzie w ogóle nie wiadomo, co się z nimi dzieje. Jedyna chyba osoba, która sobie potrafiła poradzić poza magistratem, może nie jedyna, ale taka najbardziej powiedzmy wybijająca się, to jest Adam Poliński, który pracuje w prywatnej firmie i tam chyba, myślę, dobrze sobie radzi. Był jeszcze przez krótki czas inny z zastępców, który pracuje w kancelarii prawnej, też nieźle sobie radzi, ale reszta? No to zobaczcie, gdzie oni są. To jest najbliższe otoczenie Tadeusza Truskolaskiego, ale są też urzędnicy, którzy tak samo, no niestety z roku na rok odpadali. Ci najlepsi zostały miernoty, które nie potrafią przewidzieć nawet najprostszych rzeczy przy podejmowaniu decyzji, bo im się wydaje, że tak jest dobrze, bo to się spodoba panu Tadeuszowi. Ale pan Tadeusz wcześniej czy później nie będzie tutaj funkcjonował, a ludzie z pewnymi rozwiązaniami zostaną. 18 lat stuknęło od momentu, kiedy Tadeusz Truskolaski został prezydentem i ja bym powiedziała i wystarczy. To było moje słowo po niedzieli. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska. Dziękuję Państwu za uwagę.